W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech zawsze będą z wami wszystkimi.
Dziś przeżywamy kolejny czas, w którym chcemy powierzać Bogu wszystkich uczestników tragicznego lotu do Smoleńska. To wtedy poniósł śmierć prezydent Rzeczpospolitej Lech Kaczyński, jego małżonka Maria, prezydent Ryszard Kaczorowski i wielu wspaniałych ludzi. Zginęło wtedy dziewięćdziesiąt sześć osób, których w dniu dzisiejszym pragniemy objąć szczerą modlitwą, upraszając dla wszystkich wiekuisty pokój. Oni wszyscy, tak jak pamiętamy, stanowili polską delegację na rocznicowe obchody w Katyniu. W samolocie, oprócz głowy państwa, znajdowała się jego małżonka, pracownicy Kancelarii Prezydenta, najwyżsi dowódcy wojskowi, wysocy urzędnicy państwowi, jak również przedstawiciele wspólnot wyznaniowych. Udawali się wszyscy do Katynia, aby swoją tam obecnością i modlitwą uczcić ofiary katyńskie. To właśnie w tej drodze zastała ich śmierć. Ta śmierć stała się i wpisuje się w martyrologię tych, którzy oddawali swoje życie w imię prawdy, wolności i obrony godności każdego człowieka. Chcemy w tej mszy świętej polecać ich Ojcu Niebieskiemu, upraszając dla nich życie wieczne. Chcemy prosić, aby miłosierny Bóg przyjął ofiarę ich życia i wynagrodził im wszelkie dobro, jakie dokonało się dzięki ich pracy w służbie Ojczyzny i Kościoła.
Ale naszą modlitwą pragniemy również otoczyć wszystkich pogrążonych w bólu i cierpieniu, szczególnie rodziny i bliskich ofiar katastrofy, upraszając dla nich ukojenie i duchowe umocnienie. Modlimy się również w intencji naszej Ojczyzny, która została tak dotkliwie zraniona tragicznym odejściem tak ważnych dla niej osób. Jakże pragnęlibyśmy, aby ofiara ich zaowocowała w życiu społecznym duchem solidarności, wzajemnego szacunku i miłości. Prosimy dobrego Boga o ducha prawdy, ducha wierności, ducha odpowiedzialności i ład moralny w życiu publicznym, w życiu wspólnot, w życiu rodzin w naszym ojczystym domu. Ale chcemy prosić w tym znaku Chrystusowego krzyża, który jest drogą Ojczyzny, aby Ojczyzna nasza stawała się ziemią miłości, braterskiej wspólnoty, szacunku dla swoich dzieci, ziemią nadziei, Królestwem Pana Jezusa. Moi drodzy, dzisiaj również pozwólcie, że chciałbym prosić o modlitwę w intencji świętej pamięci księdza Feliksa Folejewskiego, apostoła Bożego Miłosierdzia, tego naszego uczestnika mszy świętych smoleńskich, wielkiego przyjaciela i człowieka, który kochał Polskę jak matkę. On był tutaj z nami wielokrotnie obecny, kilka razy głosił homilię. Myślę, że go pamiętacie. Myślę, że ksiądz Feliks, nie mam co do tego wątpliwości, jest z nami też duchowo obecny. Moi drodzy, bardzo serdecznie pragnę powitać. Witam poczt sztandarową Komitetu Katyńskiego, Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Warszawa Wschód, Kościelnej Służby Porządkowej Tokus Tu z diecezji warszawsko-praskiej, Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, Armii Krajowej Obwód Rajski Ptak z Wołomina, Archikonfraterni Literackiej. Witam serdecznie, tak jak zawsze to czynię, szczególnie rodziny bliskich i naszych drogich kapłanów. A dzisiaj w sposób szczególny pragnę powitać księdza Alojzyja Oberstara, rektora Misyjnego Seminarium Duchownego Redemptoris Mater w Warszawie, który przewodniczy naszej modlitwie i wygłosi homilię. Witamy serdecznie księdza rektora. Witam naszych przyjaciół ze Śląska.
Górników kopalni Mysłowice-Wesoła. I moi drodzy, bardzo serdecznie wszystkich witam tych, którzy łączą się z nami duchowo za pośrednictwem mediów Radia Maryja, Telewizji Trwam i Telewizji Republika. Witamy Was. Witam oczywiście wszystkich tutaj, tak jak zawsze, zgromadzonych w Archikatedrze Warszawskiej. I zapraszam do wspólnej modlitwy.
Niech sprawiedliwi weselą się w Panu. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. Obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość podstawą Jego tronu. Sprawiedliwość.
dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku była sobota. Nasze seminarium pielgrzymowało po drogach, które przekraczał święty Maksymilian Kolbe, bo jest jeden z naszych patronów. Tak dzisiaj, dziesiątego, jest rocznica jego kanonizacji. Ten człowiek, który oddał swoje życie całkowicie, bezinteresownie za innych. W autobusie nas została ta tragedia. I potem wiemy, jak się toczyło dalej. Mówię to, bo dziesiątego czerwca tego roku nasze seminarium miał, ma jubileusz dwadzieścia pięć lat. Ja sam jestem kapłanem czterdzieści lat, od tego dwadzieścia pięć lat w Polsce, od początku tego seminarium, którego dyrygował świętej pamięci ksiądz prymas kardynał Józef Glemp, aby pomagać szczególnie Kościołu na wschód, a nie tylko. Bo w tych latach było już święconych sto dwadzieścia dwa kapłanów, od tego ze siedemnastu różnych narodów, bo jesteśmy międzynarodowi i misyjni. Bo tego ich, ich, ich jest około osiemdziesiąt na czterech kontynentach.
Mówię to, bracia i siostry, bo ta tragedia dotykała wszystkich nas, bo już się nie czujemy obcokrajowcy, bo jesteśmy obywateli tej ziemi, gdzie Pan Bóg nas przytulił i posłał, aby się przygotować i być gotowi głosić Ewangelię na wszystkie strony świata. Jesteśmy owocem wiary ogromnej i wzywania świętego Jana Pawła drugiego, który wołał do nowej ewangelizacji. I wiemy, że nie tylko inne kontynenty, też Europa, która się wyrzeka swoich korzeni i też Polska, ja myślę, już potrzebuje nowej ewangelizacji. Poznałem dużo ludzi, którzy, którzy byli w tej tragedii, szczególnie tych, którzy byli związani z Kościołem. Jak nie? Bo ksiądz kanclerz napisał dekret. Ksiądz Rumianek był wicerektor seminarium, kiedy zaczynaliśmy. Świętej pamięci prezydenta spotykałem jeszcze, kiedy był prezydent miasta Warszawy, normalnie w domu prymasa polskiego i tak dalej. Jesteśmy tu, bracia i siostry, żeby się modlić i żeby słuchać słowa.
Módlmy się za papieża Franciszka i biskupów obradujących na synodzie, aby potrafili rozpoznać, jaka jest wola Boża wobec rodziny i Kościoła. Ciebie prosimy.
Módlmy się o spokój duszy prezydenta Rzeczypospolitej, pana profesora Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki pani Marii, wspaniałej pierwszej damy. Módlmy się również za ostatniego prezydenta na uchodźstwie, pana Ryszarda Kaczorowskiego oraz wszystkich uczestników tego lotu, tej największej współczesnej tragedii narodu polskiego. Błagajmy dobrego Boga, aby ofiara ich życia nigdy nie została zapomniana, a przyczyna tej tragedii jak najszybciej została odsłonięta. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za rodziny smoleńskie, za wszystkich pogrążonych w cierpieniu i samotności po stracie bliskich w, w katastrofie nad Smoleńskiem, aby ufnie powierzyli się Ojcu Niebieskiemu, który zawsze wysłuchuje wołania swoich dzieci. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za Polaków, aby oświeceni światłem Ducha Świętego dokonali mądrego wyboru posłów i senatorów, dla których podstawowym drogowskazem moralnym będzie nienaruszalna wartość życia każdej osoby ludzkiej od poczęcia do naturalnej śmierci, troska o człowieka i rodzinę, kierujących się duchem służby ojczyźnie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za świętej pamięci księdza Feliksa Folejewskiego, koncelebransa mszy smoleńskiej. Dziękujmy za dar jego nauczania i życia, którego światłem były słowa: Jezu, ufam Tobie. Obdarz go, Panie, życiem wiecznym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za nas, abyśmy przez częste rozważanie tajemnic Różańca umieli, jak Maria, słuchać Twego słowa i wypełniać je w codzienności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze, bądź pochwalony za wszystko, co nam objawiłeś przez swojego Syna. Prosimy Cię, abyś pomógł nam być Jego wiernymi uczniami i głosicielami dobrej nowiny o Królestwie Twoim przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z niego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest wody kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Bardzo serdecznie chciałbym wszystkim podziękować za ten dar dzisiejszej modlitwy. W sposób szczególny chcę podziękować za przewodniczenie naszej modlitwie i wygłoszenie Słowa Bożego księdzu Alojzemu Oberstarowi z Redemptoris Mater. Bóg zapłać, księże rektorze. Ksiądz rektor jest od dwudziestu pięciu lat w Polsce, tak jak powiedział, a pochodzi, tego nie powiedział, więc ja dopowiem, pochodzi ze Słowenii, a zawsze mówi o naszej ojczyźnie, że Polska go przytuliła. Prawdą jest. Bardzo dziękuję naszym znakomitym artystom, którzy dzisiaj razem z nami modlili się, udzielając swojego talentu. Dziękuję pani Agacie Sapieszek. Na skrzypcach pani Agata Sapiecha grała. Panu Piotrowi Rachoniowi, naszemu mistrzowi organów. Bardzo dziękuję. Kochani, dziękuję Wam wszystkim tutaj zgromadzonym, dziękuję wszystkim organizatorom tejże Eucharystii. Tak jak zawsze zapraszam na kolejną mszę świętą dziesiątego już listopada o godzinie dziewiętnastej. Przed mszą świętą zostaną odczytane wszystkie imiona tych, którzy zginęli w katastrofie pod Smoleńskiem. Listopad to miesiąc pamięci o naszych zmarłych. Serdecznie zapraszamy do wspólnej modlitwy, a księdza rektora prosimy o udzielenie nam Bożego błogosławieństwa.
Bo to prawda, że ja pochodzę od małego narodu, tylko dwa miliony nas. I co się udziwiam Polski jest duma, które macie. Historia i wszystko to, co jest, jak mówi Jan Paweł drugi, Bóg, honor i ojczyzna. Niech Pan Bóg wspiera każdego z nas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie pokoju Chrystusa.